Także Vegito, drugie podejście. Zobaczmy szybciutko Scouter. Oprócz oczywistej LR-ki mamy jeszcze Trunksa i Mai, nową, nowego, nową. Też spoko, niech się trafi. Po prostu wszystkie nowe karty to będzie ok. LR Gohana też nie mam. Tej starszej fuzji Vegito także nie mam, więc się przyda. No i całą resztę, jak to standardowo bywa w takich banerach, mam. Tą kartę to w ogóle mam razy 20 chyba, więc nie chcę jej widzieć na oczy. Więc tak to się prezentuje. 4 multi, 150 DS-ików, czwarte multi oczywiście jest darmowe. Także mam nadzieję, że chociaż na tym banerze mi się poszczęści. I mamy drugi raz pod rząd Buu z szatanem serduszko. Let's go. Oby teraz była LR-ka. Albo chociaż tam Trunks i Mai nowy. Oby chociaż ten Trunks i Mai. Oby coś nowego, o tak. Okej, Trunks Kid. Master Shen. Wow. Gotenks. Tego się nie spodziewałem. Jest, znowu Zamasu Agility. <laughs> Tewrat tutaj przepowiednie dał. Drugi raz mi poleciał Zamasu Agility już. Spoko. Akurat tej karty to ja nie chciałem. Nie dość, że go mam na kopiach, to jeszcze zbytnio mi się nie podoba, więc słabizna straszna. I na koniec Super Saiyan 2 Gohan. Także 3 SSR-ki, o tyle fajnie, była spoko animacja. Wynik nie za ciekawy. Lecimy z drugim multi. 2 z 4, zobaczymy. Czy trafimy kiedyś LR-kę, czy to nie w tych czasach, nie w tym roku. Czy będzie trzeba czekać na 10. rocznicę, aż poleci jakaś sensowna karta. Sam Krillin był, czy to mi coś daje? Zapewne nie, jak zazwyczaj. A ile będzie sprzedawania tych SR-ek? Ja już powoli czekam na przycisk, który z automatu sprzeda wszystkie SR-ki. I co będzie na koniec? Uwaga! Uuu, jest LR-ka! Nice! O, tego się nie spodziewałem. No to super. Nie jest to najnowsza LR-ka, ale to jest LR-ka, której nie miałem. Także super, wow. Mamy LR-kę, let's go. Jest LR-ka, no to Vegito szczęśliwszy. Banner z Vegito szczęśliwszy dla mnie, jak do tej pory w porównaniu z Gogetą. Także super. Mamy pierwszą LR-kę z tych banerów.
Nice, let's go. Nie jest to najnowsza karta, więc dalej celujemy w prawdziwego króla tego baneru, ale też jest Vegito, też jest fuzja, więc super sprawa. Od dawna, od samego początku mi ta karta uciekała, więc spoko, w końcu się udało. Także lecimy z trzecim multi. Lecimy z trzecim multi, zobaczymy, czy uda się jeszcze jakąś elereczkę wyciągnąć. O, jest Birusik. Całą ekipą, więc pewnie nic nam to nie da, ale był. Okej, mamy Guldo. Co dalej? Kolejne SSR-ki. SR-ki, sorki. Kakao. Tej postaci w ogóle nie pamiętam, szczerze mówiąc. Całego Dragon Balla. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie tą postać przykleić. Okej, Frost, podruba Frizy. Czyli tutaj będzie fizyczny Vegeta na sam koniec. Miałem mówić, że tylko jedna SSR-ka. No i właśnie się pojawiła. Dobra. Czwarte, ostatnie darmowe multi na dzisiejszym filmiku, na dzisiejszym streamie. O, sam Android 18. Jest Rainbow, fajnie. Jest Rainbow. Zawsze to coś. Zawsze coś ciekawego. Cell Juniorek, ok. Potem mamy Yamszę. Zamasu wersja SR. Perfect Cell wersja Angel. Art, obrazek tej karty mi się bardzo podoba. Nieczęsto mi ta karta wypada, ale zapewne za szybko jej nie użyję. Także to będzie na końcu. To będzie ostatnią kartą i... Wow. Raditz się nawet na ekranie nie zmieścił. Taka wielka małpa z niego. No i co? To by było na tyle. Także w końcu... Po ilu? Dwa razy zrobiłem pakiet 4 multi na Gogecie i dwa razy zrobiłem pakiet 4 multi na Vegito i z tego wszystkiego mamy jedną nową LR-kę. Także to było spoko. Trafiliśmy tutaj tego starszego Vegito. Bardzo fajnie, mega się cieszę. Chociaż coś. Przy okazji Duszol, dzięki za follow. Mam nadzieję, że wam się podobało, jeżeli chodzi o to nagranie. Pozdrawiamy YouTube, pozdrawiamy Twitch. Trzymajcie się, do zobaczenia.